Dzień dobry Państwu. Dawno, dawno mnie nie było. Dawno nic nie nagrywałem. Tam chyba jeden filmik nagrałem zimą, ale już teraz nie pamiętam, czy ja go w końcu wrzuciłem, czy nie, bo tak ostatnio przeglądałem telefon, mówię o filmik, ale już sam nie pamiętam, czy go wrzucałem. Dzisiaj mamy ostatniego maja. Słuchajcie, tak jak ostatnio tam kolega Krzysztof mówił, że glona zaatakowały go, te nitkowate. Spójrzcie, co jest u mnie. Tam jakiś czas temu to woda jeszcze była trochę taka mętnawa. Ich jest dużo, bardzo dużo. One ostatnio bardzo się jeszcze ciągły, teraz przestały się ciągnąć. Teraz to wypływają tak jakby na powierzchnię. I to tak rano ich nie ma, zawsze wypływają popołudnie. Popołudniem. Ja to sobie mam taką siateczkę, ja to nazywam siatka na motyle. I właśnie sobie tam pod wieczór trochę to ściągam. Co tydzień wrzucam biofos, dwie miarki. I jeszcze, słuchajcie, chodzi, nie wiem, czy od półtorej miesiąca, od miesiąca. To jest siatka tkana stalowa z nierdzewki. Jak się nie mylę, to to jest 250, czyli 250 mikronów. I to mam jedną pompę podłączoną 3,5 tysiąca tam do Mausera i do skrzyni. To zaraz Wam powiem, o co chodzi z tą skrzynią. A tutaj jest pompa 10 tysięcy do tego podłączona, bo pożyczyłem i sobie tak chodzi. Słuchajcie, no to można co 3-4 dni wyciągać, co 3-4 dni, co drugi dzień można wyciągać ze dwie garście. I ona tu tak jest podłączona, tak, nie wiem, czy się nie przytkała. O, nie, nie przytkała się, spójrzcie. Jak ona tu tak ściąga, taki to jest ala prymitywny skimmer, ale może ją troszeczkę dźwigniemy. O, może troszeczkę teraz pójdzie. No ale dzisiaj to jest ogrom. Znowu dzisiaj wyszło, bo wczoraj znowu, wczoraj piątek, tak, bo ja co piątek wrzucam ten biofos. Wczoraj znowu wrzuciłem dwie miarki biofosu. I tak to wygląda. No ale słuchajcie, ale woda od mniej więcej tygodnia, nawet półtorej, no jest ładnie, jest taka w miarę klarowna, jest trochę taka zielona jeszcze, ale powiem Wam, jakby tak miało być, biorę w ciemno. Trochę te lilie nawet zarosły. Tam jest w miarę ok, to tam już nawet ładnie, kwitną. No i słuchajcie, w zeszłym roku nie było tego Mausera. Była ta beczka, nie było Mausera. Zamiast tego Mausera była taka większa beczka 250. Cały Mauser jest wypełniony keramzytem. Cały Mauser jest wypełniony keramzytem. Miałem go trochę zakrywać, ale słuchajcie, niech się tak stoi mi tam. Zlewam to, to nawet mi to nie przeszkadza. Ale zimą sobie wymyśliłem, bo trafiłem też na OLX-ie takie ładne deski 4 cm grube.
I sobie myślałem, że tutaj za bardzo tak zawaliłem trochę, bo nie zrobiłem żadnego w oczku. Nie zrobiłem żadnego no takiej strefy bagiennej. Mówię, zrobię sobie w takim razie koło oczka. No i poskręcałem taką skrzynię, wyłożyłem też ją folią. Proszę, grąż te. To chyba grążele, to tak mi się wydaje, bo je tutaj z takiego dzikiego stawiku powyciągałem na wiosnę. To widziałem w zeszłym roku, że kwitły na żółto, takie grążele ładne. Trochę o irysków. To jeszcze nie pamiętam, jak to się nazywały, te takie małe. To tu widzicie, tu też te glony są. O, słonecznica padnięta. Zobaczcie, jak to się ciągnie. No kurde, niby cały czas się to gdzieś wychodzi. O, zobaczcie, co się dzieje. Można takie o nitki wyciągać. Nie wiem, co z tym jeszcze zrobić, zastanowię się. Na razie mówię, na razie jak tu sobie tak czyszczę, jakoś mi to tam bardzo nie kole w oczy. Ale najważniejsze jest dla mnie, że ta woda jest, że ta woda w tym oczku tak naprawdę fajnie wygląda. Oj, no wpuszczałem tu trochę i karasi, i kolorowych. I wyłowiłem w końcu tego krenia, co tu miałem. Taką w końcu jak go wyłowiłem, był zmierzony 53 cm. I zobaczcie, i tutaj też na dole posadziłem na dnie grążel. Wyszły 4 liście tak naprawdę, a to, co wyrasta na dole, to ten, nie wiem, które to obgryzają, ale no, jakby tego nie obgryzały, to połowa tego oczka tej tafli to by była zarośnięta. O to mi chodziło, no ale no któreś obgryzają, nie wiem dlaczego, czy czegoś im brakuje, czy czegoś mają za dużo, nie wiem. No i tam jeszcze te drugie roślinki, ale jak one się nazywają? Zabijcie mnie, nie wiem, nie znam się. Ale rosną, są. Tu też ostatnio troszeczkę posadziłem, niech się rozrastają. O, a te tu widzę ładnie rosną, bo tu są te właśnie, o których mówię, że ładnie. O, tam słuchajcie. Zobaczcie, dwa karasiki. Ach, uciekły. Chyba do czegoś dochodzi. No, także tak to jest. Także tak to jest, tak to wygląda. Ja no, jakby nie było tych glonów, to by było luks, ale no, mówię, czyści się co jakiś czas, to jakoś to jest. I tak, szczupaczek mi się jeden został. Znaczy, no nie wiem, no nie widzę reszty, ale teoretycznie powinny być w sumie 3. A widzę tylko cały czas jednego. Teraz słońce zaszło, nie wiem, czy go zobaczycie, bo ja go teraz widziałem. O, tu też takie te roślinki, też nie wiem, jak one się nazywają, takie stojące.
Ładne, to z takiego rowu je powyrywałem, bo podobały mi się. Ale nie zobaczycie tego szczupaka, gdzieś tu był, ale teraz słońce zaszło. To. No i tak to wygląda. Wczoraj walczyłem z trawą 3,5 godziny, tak żeby to jakoś doprowadzić do porządku. I tyle. Zobaczymy, co z tymi glonami będzie. No jest jak jest. Nie jest najgorzej, bo gorzej jakby była woda bardzo mętna. A tak jak nie jest taka bardzo mętna, to jest w miarę klarowna, to jest do przyjęcia, bym powiedział. To trzymajcie się, pozdrawiam.